Tak właśnie wygląda widowiskowa utylizacja motoryzacyjnego złomu. Krótko mówiąc, zapraszamy na mazowiecki Wrak Race.
Bardzo się cieszę, że tak licznie przybyliście, bo będzie z 80, może nawet 90 załóg. Każdy tutaj przyjechał się pobawić, ja nie wiem, no, żeby się nie pozabijać. Auta macie jakie macie, jedni mają z klatką, jedni nie mają, mają jakieś stare samochody, także bardzo proszę, uważajcie na te samochody. No i przede wszystkim na kierowców.
Kierowcą naszego wraka jest osoba, która zgłosiła się na konkurs i go wygrała, ponieważ zaprezentowała najlepszy projekt i pomysł na naszego wraka.
Głównym motywem miała być drużyna A. Nie widzisz podobieństwa?
No widzę, takie marne, ale widzę. <laughs> Jesteś dobrym kierowcą, czy tylko udajesz?
Chyba udaję. Jestem zestresowany, jakbym szedł do komunii właśnie.
Tak? Tak?
On jest informatykiem, jak on może być dobrym kierowcą?
Tak. Ja tylko w Need for Speeda ten jeżdżę.
O, wygląda tak na takiego spokojnego kierowcę, to jest ważne, żeby tam krzywdy nie zrobił sobie i Edycie, ale nie liczę na to, że przejdzie dalej. Mogę się nawet o to założyć.
Jedziemy. Gazu, dawaj, dawaj, w prawo, wciskaj się przed niego, wciskaj się tu, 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 prawą, prawą. Delikatnie, leżysz w mordę. Tu delikatnie, uważaj na doły. Tu są dwa dołki, drugie.
Tu jest dół, pamiętam. Tak, weźmie nas chyba.
Och, ty chamie, walnij go, przepchaj go, przepchaj.
Aj, nie pomyśleliśmy o jednym. Żeby wziąć cokolwiek nalać do spryskiwaczy. <laughs> Nie widzieliśmy nic podczas drogi. Cały czas mieliśmy błoto, wycieraczki nie nadążały.
Tu nic nie widać, nic nie widać. Tu delikatnie te dołki są, kuźwa mać, no.
Staram się! Przede wszystkim fajna zabawa, przede wszystkim...
A weź mi nie mów fajna zabawa. Fajna zabawa to jest w piaskownicy, to jesteś na wraku, kur...
Dobra. Adrenalina, tu nikt nie odpuszcza każdego centymetra. Widać, że każdy jedzie, ponieważ wszyscy nie oszczędzają tych samochodów. Tych samochodów mamy nie oszczędzać. Taka jest zasada. Ja się nigdy tak nie spociłem, jak jestem teraz spocony. Jeszcze mi Edyta włączyła ogrzewanie na wicher. Jak się jedzie tutaj, to przede wszystkim trzeba patrzeć, że czegoś nie urwać. A dwa, nie wiadomo, kto nagle cię uderza w tył i leżysz w krzakach. Wyprzedziliśmy jeszcze trzy samochody i znowu byliśmy prawie trzeci. I na tym zakręcie ktoś nas lekko puknął, a po dołku już niestety nie mieliśmy napędu.
No.
Chłodnica pękła też.
Jechaliśmy świetnie, ja jestem zadowolona z mojego kierowcy, bo naprawdę czułam się bezpiecznie wbrew temu, co tam się działo, ale nie, po prostu rewelacyjnie. Super, super tor jest tutaj.
Co z tego, że przyjechałem te ile? 5 minut? Ile przejechałem? <laughs> Ważne jest, że prawie tydzień się przygotowywaliśmy do tego. Jest to o wiele lepsze niż to, co widać na filmach, więc gorąco polecam, że samemu zobaczyć, jak to wygląda.
Terenwizja ma jeszcze ostatnią szansę, żeby wygrać tego wraka, ponieważ mamy drugą zapasową ekipę.
Dlaczego jesteśmy jedyną ekipą, która przyjechała kabrioletem akurat na wraka, na którym pada deszcz?
Bo my lubimy błoto. Czym jedziemy? Jedziemy kabrioletem. Ostał się po jakiejś produkcji. Spawamy tylko pałączek.
Pierwsza wersja klatki wygląda tak.
Że kabrio z parasolką to nie bardzo?
Żarło, żarło i zdechło, miseczka poszła niestety. Olej wyciekł.
Dlaczego przystraja się te samochody? Przecież one tu przyjechały się rozwalić, skończyć swój żywot.
Jaki jest cel? Cel największego obciachu. Największego obciachu, żeby był niepowtarzalny i żeby zwracał uwagę.
Może też dlatego, że nie jesteśmy pewni, czy mechanicznie damy radę, a przynajmniej będzie ładnie wyglądał. Niektórzy się skupiają bardziej na mechanicznych stronach, to widać po samochodach.
Szkoda tylko, że kurczę nie ukończyłyśmy, no.
A co się stało?
Chłodnica nam spadła!
Urwał się przewód od chłodnicy i chłodnica spadła.
Ale auto było najpiękniejsze. Znaczy, najbardziej seksowne, ale nie mogę mówić, bo mąż obok.
Jestem przyzwyczajony.
Kogo to był pomysł?
Małżonki.
Tak?
Małżonka powiedziała, że jest tak samo dobrym kierowcą jak mąż.
I?
No chyba jej się udało zdemolować auto.
Tym wszystkim, którzy będą chcieli przyjechać na kolejną edycję Wrak Race'u, zdradzimy kilka tajników, oczywiście na wygraną. W jednej rundzie startuje 18 załóg i pierwsze okrążenie jest zawsze takie bardzo delikatne, ponieważ zapoznajemy się z trasą, z przeciwnikami, ale nie wszyscy o tym wiedzą. Najważniejsza sprawa to przymocowanie chłodnicy w jak najwyższym miejscu swojego samochodu, a to tylko dlatego, że każda jedna stłuczka powoduje to, że bardzo szybko możemy stracić chłodnicę, samochód nam się zagotuje i skończymy efektownie w oparach cudownego smrodu. Warto przed startem porządnie napompować oponę, ponieważ później nie mamy na to w ogóle czasu, a jak już zejdzie nam opona, to jedziemy do momentu, aż zedrzemy całą felgę.
Nie będzie, zostaw. Dobra, wyciągaj! Dawaj, dawaj!
A teraz kolejna złota rada, czyli jak pozbyć się przeciwnika. Należy uderzyć delikatnie w tył bądź w bok, wtedy spowoduje to obrócenie się samochodu i tym samym wyeliminowanie go poza tor jazdy. Nie jest to może najbardziej elegancka metoda, ale na pewno najbardziej skuteczna.
Kwestia jest tylko zawodnika. To jak on umie jeździć, jak sobie daje radę, czy się nie wdaje w bójki, bo część ludzi jakby przyjeżdża tylko jakby się po prostu rozpychać. A tu chodzi o to, żeby zrobić jak największą ilość okrążeń, żeby się zakwalifikować do następnego półfinału, nie? Nie chodzi o rozbijanie samochodów bardzo, nie? Więc myślę, że część chyba zrozumiała ludzi, o co chodzi w tej zabawie naszej, no.
Najlepszy sposób jazdy jest taki, że musimy pozwolić wyeliminować się konkurencji, czyli musimy jechać powoli, jak najdalej od innych i wtedy na pewno dojedziemy pierwsi do mety. Kolejna i najważniejsza zasada to to, by nigdy się nie poddawać. Bez względu na to, jak mamy uszkodzony samochód, zawsze gdzieś głęboko w naszym sercu jest nadzieja, że może uda nam się pojechać do przodu. Pamiętajcie, wygrywają nie ci, którzy jadą najszybciej, ale ci, którym cało uda dojechać się do końca.
Było fantastycznie, oby częściej i żeby samochód nam się nie obrażał na nas i działał.
Super było! Drugi raz tak jechałam.
Bardzo fajnie. Jest to czwarty raz i jestem bardzo zadowolony. No tylko sprzęt nie wytrzymał.
Znowu?
Sprzęgło, tak. No niestety. Myślałem, że go dzisiaj utylizuję, ale nie wiem, jeszcze muszę zobaczyć. No.
Wrak Race jest fajny!
Chcecie wystartować?
Tak!
Po prostu to jest najlepsza edycja, na jakiej kiedykolwiek byliśmy, bo to jest tak swojsko.
Na razie.